Czytanie z Księgi Jozuego. Jozue zgromadził w Sychem wszystkie pokolenia Izraela. Wezwał też starszych Izraela, jego książąt, sędziów i przełożonych, którzy stawiali się przed Bogiem. Jozue przemówił wtedy do całego narodu. Gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie to dziś. Komu chcecie służyć? Czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki? Czy też bóstwom Amorytów, w którym kraju zamieszkiwaliście? Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. Naród wówczas odrzekł tymi słowami. Dalekie jest to od nas, abyśmy mieli opuścić Pana, a służyć obcym bóstwom. Czyż to nie Pan, Bóg nasz, wyprowadził nas i przodków naszych z ziemi egipskiej, z domu niewoli? Czyż nie On przed oczyma naszymi uczynił wielkie znaki i uchronił nas przed całą drogą, którą szliśmy i wśród wszystkich ludów, pomiędzy którymi przechodziliśmy? My również chcemy służyć Panu, bo On jest naszym Bogiem. Oto Słowo Boże.
Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Oczy Pana zwrócone na sprawiedliwych, uszy Jego otwarte na ich wołanie. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Zło sprowadza śmierć na grzesznika, wrogów sprawiedliwego spotka kara. Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się do Niego ucieka. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Efezjan. Bracia, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Żony niechaj będą poddane swoim mężom, jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, aby osobiście stawić przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany. Mężowie powinni miłować swoje żony tak, jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół, bo jesteśmy członkami Jego ciała. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Ucząc w synagodze w Kafarnaum, Jezus powiedział: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. A spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, wielu mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy. A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem, duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem na początku wiedział, którzy to są, co nie wierzą i kto miał go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie zostało dane przez Ojca. Odtąd wielu uczniów Jego się wycofało i już z Nim nie chodzili. Rzekł więc Jezus do 12: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, chcemy powtórzyć za Szymonem Piotrem. Myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Ale zanim apostołowie uwierzyli, to pierwszą osobą, która uwierzyła i poznała, że Ty jesteś świętym Boga, to była Twoja matka. Jak każdą sobotę wieczorem, tak i dzisiaj. Tutaj obecną Twoją matkę i naszą prosimy. Maryjo, Ty najlepiej znasz swojego Syna i najlepiej potrafisz wsłuchiwać się w Ducha Świętego, którego Ojciec i Syn zsyłają i nam też, byśmy potrafili do siebie przyjąć te słowa, które dzisiaj dopiero usłyszeliśmy. A co słyszeliśmy najpierw w pierwszym czytaniu o Jozue? Jozue był najpierw sługą Mojżesza, a potem jego następcą. No i borykał się z tymi problemami, co i Mojżesz, który prowadził naród wybrany z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. I też Jozue zauważył, że tenże naród marudzi. Tak, odchodzi od Boga, zwraca się ku bóstwom. No i zgromadził wszystkie pokolenia Izraela i przemawiał. Gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć, czy bóstwom. Tak, I to dzisiaj by można było powtórzyć do tych, którzy też mienią się być chrześcijanami, którzy przyjęli sakrament Chrztu Świętego, powinni przestrzegać przykazań, do czego się najpierw zobowiązali w naszym imieniu rodzice, ale potem wraz z dorastaniem to my przyjmowaliśmy kolejne sakramenty święte. No i pytanie, Panie Jezu, Ty wiesz, czy to jest równoznaczne ze służeniem Tobie? I mamy w drugim czytaniu jako pytania pomocne do tego, by sobie odpowiedzieć, czy służymy, czy dzisiejsi chrześcijanie służą. I tutaj jest mowa o sakramencie małżeństwa. Zwraca się Paweł Apostoł najpierw. Mówi, żony niechaj będą poddane swym mężom, jak Panu, ale też i do mężczyzn, kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Tak. I niestety właśnie dzisiaj ten sakrament małżeństwa przeżywa kryzys. Sakrament. Ludzie przeżywają kryzys, żonaci, a jeszcze gorzej, jeśli są w ogóle bez żadnego sakramentu razem i próbują udawać, jako by byli mężem i żoną. I znowu przypominam, niestety nawet chrześcijanie w takie związki wchodzą. Maryjo, teraz do Ciebie się odnosimy, która na to patrzysz i która objawiasz się współcześnie na różnych miejscach kuli ziemskiej i przestrzegasz. Jeśli się nie nawrócicie, to spotka was kara, o czym oczywiście ludzie nie lubią słuchać. Przecież Bóg nie może karać, bo jest miłosierny, tak, a jednak.
Słyszeliśmy w psalmie responsoryjnym, liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, a Pan go ze wszystkich wybawia. I tutaj trzeba powiedzieć, żeby zaufać Panu Bogu, patrząc na to, co się dzieje. Boimy się, że ta kara nas dotknie, jak się wówczas zachowywamy. I warto sobie przypomnieć, że Pan sprawiedliwego wybawia. Czuwa nad każdą jego kością, żadna z nich nie zostanie złamana. No i potem dopiero zło sprowadza śmierć grzesznika. Wrogów sprawiedliwego spotka kara. Panie Jezu, Ty wiesz, że oczywiście nie życzymy nikomu kary, ale Ty chcesz, byśmy światu to głosili. Byśmy światu to głosili. Czego chce? Nagrody, życia wiecznego w niebie, czy kary, znaczy mówiąc dokładniej, piekła. To są trudne pytania. To są trudne pytania. Wiemy, jak trudno jest mówić o Bogu ludziom, którzy by zapomnieli. Trzeba dużej odwagi i mądrości. I o taką Cię prosimy, odwagę i mądrość dawania świadectwa o Tobie, świadectwa o tym, w co wierzymy. Modli się za wszystkich ludzi, aby chcieli służyć jednemu Bogu prawdziwemu, Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Ciebie prosimy.
Prośmy o dary Ducha Świętego, o mądrość, aby służyć Panu Bogu, aby być przede wszystkim Jemu posłusznym, o mądrość, o świadectwo, o wiarę. Ciebie prosimy.
Módlmy się za małżonków przeżywających kryzys, za osoby żyjące w związkach cywilnych, w związkach nieformalnych, za dzieci i młodzież tracące wiarę.
Aby odwrócili się od grzechu, zwrócili się o pomoc do Pana i odważnie zaczęli kroczyć drogą ku świętości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich o przemianę serca dla tych, którzy głoszą fałszywą naukę o Jezusie Chrystusie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się zwłaszcza za tych chrześcijan, którzy zwrócili swoje oblicze do różnych bożków tego świata, aby zrozumieli, że tylko w Jezusie Chrystusie mają wybawienie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Jerzego, jego rodziców, o pokój dusz ich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby Bóg Ojciec nasz niebieski był bardziej znany, czczony i kochany przez wszystkie swoje dzieci obecnie żyjące i pokolenia przyszłe, aby nasza Matka Najświętsza była bardziej znana i kochana i aby świat poznał i wypełnił posłanie z Fatimy za cały Kościół Święty, za jego kapłanów, lud Boży, o nowe święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, o nawrócenie grzeszników i dla wszystkich intencji Matki Przenajświętszej i jeszcze o życie wieczne dla wczoraj zmarłej pani Heleny Bacik. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich prześladowanych chrześcijan i za wszystkich, którzy cierpią we wszystkich wojnach, które toczą się na świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.